Kilka tygodni temu, a dokładnie dziesiątego czerwca na stronie tibia road kropka com został opublikowany artykuł, a dokładniej wywiad z pracownikiem Cipsoftu i nie byle jakim pracownikiem Cipsoftu, ponieważ Lead Product Manager. Jeżeli ktoś nie wie, jest to osoba decyzyjna, między innymi odpowiada za roadmapę Tibii, oczywiście na przyszły rok. Jest osobą decyzyjną, akceptuje bądź odrzuca pomysły, jakie są kierowane od pracowników Cipsoftu, więc w hierarchii tibijskiej jest naprawdę wysoko. Halo, halo Tibia! Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, w piaskownicy tibijskiej, w myśl oczywiście community polskiego, ten wywiad jakoś nie odbił się wielkim echem, a wydaje mi się, że jest na czym się skupić, ponieważ Hans przekazuje tam bardzo dużo na temat obecnej Tibii, na temat przyszłości Tibii oraz tego, jak twórcy starają się nas zaspokoić, czyli graczy. Pytania, które padły w tym wywiadzie, zostały zadane przez społeczność Tibia Roada. Tibia Road zbierał najlepsze pytania na swoją oczywiście skrzynkę. Potem również dopisali swoje pytania, wysłali wszystko do Hansa. Hans odpowiedział, odesłał i mamy oto gotowy wywiad. Są poruszane tematy obecnej Tibii, są poruszane tematy przyszłości Tibii oraz przeszłości i nie tylko. Jest temat Dominando, jest temat petów, czyli zwierzaków, mechaniki, która miałaby ponaga-, pomagać w jakiś sposób graczom. Nie będę wszystkiego zdradzać, najlepsze zostawię na koniec. Już w niedzielę szóstego czerwca o godzinie dziesiątej wchodzisz na stronę kick kropka com ukośnik strojny i jesteś na urodzinowym streamie. Będziemy się bawić do dwudziestej drugiej przez dwanaście godzin. Co godzinę będziemy losować dwieście pięćdziesiąt Tibia coinów. Coś pewno na hasło urodziny, więc urodziny piszesz na czacie i bierzesz udział i masz szansę wygrać. Oprócz tego będę oczywiście spędzać z wami czas, wbijać lewle, pić sobie jakieś mm, smaczne trunki, jeść tort, śpiewać sto lat, a mam nadzieję, że w waszym towarzystwie. Wbijaj, wbić, zbić piątkę. Mam nadzieję, że się zobaczymy, a jak nie, to zapraszam do materiału. Pytanie na początek. Czy mógłbyś się przedstawić naszej społeczności? Opowiedz trochę o sobie, czym się zajmujesz w Cipsofcie i jaka jest twoja rola w tej firmie. Witajcie społeczności Tibia Road. Mam na imię Sebastian Wodarski, mam czterdzieści siedem lat. W wolnym czasie oddaję się trzem głównym pasjom. Przede wszystkim jestem graczem głównie P C, czasem P S pięć. Szczególnie lubię gry R P G jak Baldur's Gate trzy i strategie jak Stellaris. Uwielbiam też jazdy motocyklem i podróże. Fotografia to moja pasja od dzieciństwa, szczególnie fotografia krajobrazowa. W Cipsoft jestem lead product managerem Tibii, kieruję zespołem Tibii i odpowiadam za długofalowy rozwój gry.
Tworzę roczną roadmapę i nadzoruję wiele aspektów postępu gry. Jeżeli już wiemy, z kim mamy do czynienia, to moi drodzy, umówmy się w ten sposób, że ja wybiorę kilka najciekawszych pytań, które sobie tutaj przeczytamy i skomentujemy, a cały wywiad macie w opisie tego filmu, również w przypiętej wiadomości. Wpadajcie do chłopaków, sprawdźcie sobie cały ten wywiad, bo jeżeli miałbym wszystko od dechy do dechy wam tutaj zaśpiewać, zajęłoby to bardzo dużo czasu. Także przejdźmy do sekcji, które mnie najbardziej interesują. Pytanie. Boty od lat są problemem Tibii. Mimo Battle Eye'a wielu graczy wciąż je zgłasza. Czy macie plan na całkowite wyeliminowanie botów z gry? Naszym celem w walce z botami zawsze było i jest całkowite wyeliminowanie ich z Tibii. To niekończąca się walka i musimy je stale prowadzić. Wspólnie z naszym partnerem BattlEye nieustannie pracujemy nad ulepszaniem wykrywania botów i rozwijaniem kolejnych rozwiązań. Chcę was zapewnić, że walka z botami to jeden z naszych priorytetów. Wasze doświadczenie w grze i uczciwość rozgrywki są dla nas najważniejsze. Zależy nam na sprawiedliwym i przyjemnym środowisku dla wszystkich graczy. Nie chciałbym być krytyczny w dzisiejszym filmie dla Cipsoftu, ale chyba sami zdajemy sobie sprawę, że report, który wysłaliśmy na każdego bota, który był przez nas spotkany, nie zawsze spotkał się z tym pozytywnym zakończeniem. Niestety problem z botami w Tibii był od zawsze i zawsze bociarze są o krok do przodu, jeżeli chodzi o tibijskie zabezpieczenia. Oczywiście trzeba oddać Cipsoftowi, że jak była plaga hogbotów, to szybko wyczyścili temat i kilka tysięcy postaci poszło w pierony, ale często nawet w przypadku Faktu Paka, gdy nagrywałem, spotykałem ludzi, którzy, a właśnie nie ludzi, którzy bocili, było zgłaszane, nic z tym nie szło i z tego, co słyszę od graczy, to też jak zgłaszają boty, to często nawet po pół roku dalej potrafią biegać po tych samych miejscówkach. Pytanie, czy rozważacie wprowadzenie opcji wyłączenia efektów wizualnych i animacji w kliencie, by poprawić wydajność na słabszych komputerach? Oczywiście, temat efektów wizualnych jest nam znany dzięki feedbackowi społeczności i własnym obserwacjom. Analizujemy go pod kątem wydajności klienta i czytelności akcji w grze. Sam temat efektów wizualnych nie jest obecnie najwyższym priorytetem, ale ogólna wydajność klienta zawsze jest dla nas ważna i stale szukamy możliwości optymalizacji. Tutaj tematu chyba nie trzeba jakoś szeroko omawiać, wiadomo, o co chodzi. Jedyne, co ja bym sobie życzył w takim temacie, to być może możliwość zmiany przezroczystości, czyli tak zwanego opacity, jeżeli chodzi o efekty wizualne. Tak jak macie na przykład arki i możecie sobie zmienić od stu procent do jednego albo zero procent przezroczystości, tak żeby nie było tylko opcji włącz, wyłącz, ale żeby mogły być one włączone, ale chociaż w połowie przezroczyste, żeby aż tak bardzo oczy nie bolały. Pytanie. Dominando to zjawisko, które budzi wiele emocji. Jak na to patrzysz? Czy powinno dalej istnieć w grze, czy planujecie coś z tym zrobić? To rzeczywiście delikatny temat, bo budzi wiele emocji. Z perspektywy obiektywnej, to co nazywamy dominando ma wiele aspektów. Do pewnego stopnia jest to część konkurencyjnego sandboxowego M M O jak Tibia, zwłaszcza na światach P V P. Walka o dominację to coś, co czyni Tibię wyjątkową i atrakcyjną. Rozumiemy jednak, że niektóre aspekty dominando mogą być postrzegane krytycznie, bo zniechęcają nowych graczy, a nawet powodują odejścia. Staramy się utrzymać balans i reagować na problemy w grze, by środowisko było przyjazne dla wszystkich. Utrzymanie tej równowagi nie jest łatwe, bo granice są płynne, a typów graczy wiele. Jak wiemy, dominando to jest naprawdę kontrowersyjny temat i można go rozpatrywać z wielu perspektyw. Na pewno osoby będące w takich strukturach zawsze będą bronić tego mechanizmu. Osoby, które albo dostały wciry, albo miały negatywne doświadczenia z dominando, będą na nie psioczyć. Jest to niekończąca się wojna i jak wiemy, jeżeli nieodpowiednim ludziom damy władzę, potrafią zrobić bagno. I myślę, że w tym pytaniu właśnie chodziło o te bagno. Czy jeżeli jest bagno w gierce, to czy Cipsoft jako twórcy chcą jakoś w to ingerować? Dostaliśmy odpowiedź, że w sumie to ingerują wtedy, kiedy muszą. Pewnie chodzi o jakieś skrajne sytuacje, ale co do zasady, niech sobie będzie jak jest. Myślę, że jeżeli chodzi o temat Dominando, można na ten temat nagrać w sumie nie jeden osobny film, a i całą serię. Myślę, że na ten temat przyjdzie jeszcze czas. Pytanie, czy rozważaliście wprowadzenie systemu instancji, prywatnych miejsc do ekspienia dostępnych na przykład za specjalne tokeny tylko dla graczy lub party? Rozmawialiśmy o instancjach w zespole nieraz. Ważne jest, by gracze w Tibii wchodzili ze sobą w interakcje na różnym poziomie. Od lat jesteśmy zdania, że nie powinno być miejsc, gdzie gracze lub grupy mogą grać całkiem sami przez dłuższy czas. Te dwa elementy są dla Tibii kluczowe, więc obecnie wykluczają prywatne miejscówki. To jest bardzo ciekawe pytanie, a raczej bym powiedział odpowiedź, ponieważ wejście na bossy jest w sumie taką troszkę instancją, bo w momencie, gdy wejdziesz sam albo wejdziesz z ekipą, nikt inny nie może wejść na takiego bossa, więc jesteście totalnie sami i nikt inny wam nie może przeszkodzić. I właśnie w tym kontekście najczęściej padają pytania albo sugerują ludzie, że chcieliby takie instancje w Tibii, żeby nie mogli przyjść właśnie wcześniej omawiający temat Dominando i psuć grę innym graczom. Mówię tutaj o mechanizmie Dominando, jaki panuje na serwerach non-P V P, no bo wiemy, że na serwerach P V P Nie trzeba wybijać sobie potworów nawzajem, wystarczy ponapierdalać się po czole. Pytanie. Ostatnio Fist dostał reworka. Czy są plany na podobne zmiany dla fishingu? Przebudowa Fist Fighting była bezpośrednio związana z wprowadzeniem Monka. Jeśli chodzi o profesję opartą na fishingu, obecnie nie mamy takich planów. Oczywiście czasem rozmawiamy w zespole, jak uatrakcyjnić lub uaktualnić łowienie ryb, ale nie mamy projektu, który chcielibyśmy wdrożyć. Jak usłyszałem, a raczej przeczytałem odpowiedź na te pytanie, to coś się we mnie, stary, zagotowało. Nie macie, stary, projektu, jak to wdrożyć? Już wam mówię. Stwórzcie pięć jebanych ryb, które będą dawać jakiejś statystyki, jak potrawki. Będziesz mógł na godzinę zwiększyć swój dystans fighting o trzy albo pięć, cokolwiek. Możesz dać jeden procent odporności na ogień na godzinę. Wprowadzili Tibiadromę z milionem potionów. Wprowadzili, stary, potrawki, które również dają bonusy i nie mają pomysłu, co zrobić z rybami. Jasny chuj, przecież to był piękny symbol starej Tibii, łowienie ryb. Wyobrażam sobie również, że ludzie, którzy są na home office, mogą chociaż gdzieś tam lewym okiem patrzeć na tę gierkę. Nawet ja, jakbym chciał na streamie troszkę sobie pochillować, bardzo chętnie poszedłbym i łowił takie ryby. Oczywiście również wtedy stworzyłoby się wielkie pole do nadużyć pod kątem taskerów, botów, rzeczy, które by podtrzymywały tę gierkę, a nas by nie było przy klawiaturze. Ale argumentem na to, że nie ma żadnego planu albo nie ma żadnego projektu, jaki można byłoby w to wdrożyć, jest dla mnie co najmniej kuriozalny. Pytanie, czy są jeszcze questy w grze, które pozostały nieodkryte? Jeśli tak, możesz zdradzić, jak długo najstarszy czeka na odkrycie. Bardzo cenię naszych content designerów i ich pracę, więc nie chcę niczego zdradzać, ani celowo, ani przypadkiem. Pozostanę więc milczący. I tutaj u każdego Tibijczyka na pewno zapala się żarówka. Takie odpowiedzi to nic innego jak, jak rozjuszenie naszej wyobraźni na temat questów w gierce. Gdzieś mi się rzuciło w oczy, że dosyć spory odsetek, bo chyba trzydzieści procent questów nie został nigdy odkryty, a raczej do teraz. Nie wiem, nie wiem, czy akurat ta liczba to jest prawda, ale pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to bramka na dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty poziom. Wydaje mi się, że tak jak tutaj napisał pan Sebastian, content designerzy nie odwalili takiej klapy, że stworzyli wyspę, na której jest coś, ale tak naprawdę nic nie ma. Z drugiej strony też są takie questy, których na przykład nie ma w questlogu, jak Mysterious Ornate Chest Quest, dzięki któremu możemy używać kostki co dwie godziny, która będzie teleportować nas w stosunkowo bezpieczne miejsce. Ja szczerze mówiąc nigdy nie miałem takiej fazy, też chyba nigdy nie byłem na tyle inteligentny, żeby odkrywać takie questy w grze, ale w momencie, gdy są osoby bardziej wykwalifikowane, mądrzejsze, bardziej znają się na temacie, to móc Wsiąknąć właśnie w ten świat, w Tibia Secrets, jest jak najbardziej interesujący. Pytanie, czy rozważaliście stworzenie pełnej mobilnej wersji Tibii? Czegoś więcej niż Tibia Me? Tak, rozważaliśmy klienta mobilnego, jednak zanim zaczniemy coś takiego rozwijać, trzeba dokładnie przemyśleć wiele aspektów. Użyteczność, radzenie sobie z przerwami w połączeniu, zapobieganie botom i inne. Mobilny klient to jeden z tematów, które mamy na radarze, ma ogromny potencjał, ale na razie nie ma konkretnych planów. I to jest coś, co naprawdę mnie zainteresowało i brzmi naprawdę świetnie. Pierwsze, co mi się kojarzy, jeżeli chodzi o taką aplikację mobilną, to jest być może coś takiego na miarę Fify. To znaczy, że na kompie czy na swojej konsoli możesz normalnie rozgrywać mecze i tak dalej, ale jak masz na telefonie aplikację, możesz sobie ustawiać składy, możesz sobie yy, otwierać paczki, wiecie, o co chodzi, robić wszystkie rzeczy dookoła, ale nie sama rozgrywka. Być może tutaj na podobnej zasadzie, gdyby to działało, byłoby również wystarczające, czyli na przykład przeglądanie marketu, być może odbieranie daily, być może postawienie postaci na offline trening, nie wiem, po prostu gdybam, ale robić rzeczy dookoła, tak żeby wyeliminować właśnie problem disconnectów, botów oraz innych negatywnych rzeczy, które mogłyby wpłynąć przy wprowadzeniu takiej aplikacji. I jakie są wasze wnioski? Jestem naprawdę ciekawy, co napiszecie na ten temat w komentarzu odnośnie niekoniecznie wszystkich pytań, być może te, które zainteresowały was najbardziej, również to mogą być te pytania, które nie pojawiły się w filmie, ale pojawiły się w tym artykule. Serdecznie zapraszam do aktywności, serdecznie zapraszam na niedzielnego, urodzinowego streama. Naprawdę mi zależy, żebyście byli i życzę dobrego dzionka. Trzymajcie się, do zobaczyska i sympatyczne tibijskie papa.